Czyli rząd nie ma swoich pieniędzy?
Gdzie PiS ma? Kaczyński ma?
To to skąd bierze?
A nie. Powinni na taczkach ich wywieźć. Ja nie muszę brać trzynastki, czternastki. Byle społeczeństwo miało dobrze.
Czy, czy PiS sobie poradzi z podwyżkami cen prądu, gazu i tak dalej?
Poradzimy sobie.
A nie, ale czy PiS sobie poradzi? Z podwyżkami, z podwyżkami cen prądu, gazu?
A to już, to już gorzej.
Nie.
Powinni na taczkach ich wywieźć.
Społeczeństwo.
Nie są państwo zadowoleni z PiSu?
My, przynajmniej my nie.
Pan jest zadowolony z PiSu?
A dlaczego miałem być zadowolony?
No ma pan trzynastkę, czternastkę.
No to proszę pana, to oni nie dają od siebie, tylko z moich podatków.
Czyli rząd nie ma swoich pieniędzy?
Gdzie PiS ma?
Nie ma pieniędzy.
Kaczyński ma?
To to skąd bierze?
A nie.
A prezydent jak sobie radzi? Duda.
A byle jak? To jest karta bita.
Yy, czy ludzie, czy, czy, czy ludzie odczują te ceny?
A ja jak nie?
Jak się to zakończy? Bo ludzie tu już narzekają, że mogą nie przeżyć.
Jeżeli społeczeństwo się nie opamięta, to społeczeństwo źle.
Za Tuska było, za Tuska było lepiej?
Na pewno tak, spokojnie. Bez żadnych głupot.
Czy pięćset plus powinno być podniesione i kolejne emerytury? Czy powinno być sześćset plus zamiast pięćset plus, szesnasta emerytura?
Nic, za darmo nic nie dają, a wszystko zabiorą.
Czy co? Zlikwidować to, tak?
No, oczywiście.
A żeby ceny były mniejsze?
No oczywiście, że tak. Ja nie muszę brać wszystkiego. Ja nie muszę brać trzynastki, czternastki.
Nie chce pan tego.
Nie.
Byle, byle było...
Byle społeczeństwo miało dobrze.
A teraz, teraz nie ma dobrze.
Spokojnie. A skąd?
Dziękuję.
To